Witam Państwa bardzo ciepło i zapraszam na czytanie miłosne dla osób spod znaku raka. Z okazji walentynek robię takie czytanie, to jest czytanie ogólne dla wszystkich raków. Natomiast osoby zainteresowane rozkładem partnerskim, prywatnym dla siebie tylko, zapraszam do kontaktu mailowego. Mój adres mailowy znajduje się pod filmem. Rak w miłości. Wy w tej relacji. Głupiec. Wasz partner. Rycerz monet. Co was razem trzyma? Szóstka mieczy. Mocne strony tego związku. Ósemka mieczy. Hmm. Słabe punkty. Dwójka mieczy. Same miecze. Dużo analizowania, dużo myślenia tu jest. I prawda o tej relacji. Szóstka buław. Ok. Proszę Państwa, karta głupca mówi o tym, że albo jesteście w nowej zupełnie relacji, coś nowego wchodzicie, jakiś nowy etap się zaczyna, albo trochę tutaj jest takiego może niedojrzałego, może trochę naiwnego podejścia. Taka historia mi się tutaj pokazuje. Ponieważ głupiec, on ma dużo wiary. On, on, on się nie zastanawia. To jest, może ta karta nie nazywa się zbyt, zbyt fajnie, jak, jeżeli chcemy tutaj zobaczyć pozytywy. Natomiast to jest podejście do życia pełne nadziei, pełne wiary, z takim nie, bardzo optymistyczne, nawet powiedziałabym czasami nadmiernie optymistyczne, tak? Albo tak jak powiedziałam, dla niektórzy być może są w zupełnie nowym związku, czy wchodzą w nowy związek i, i dlatego się pokazała karta głupca, która jest pierwszą kartą Wielkich Arkan. Ok. Dopytując, dopiero mamy tutaj pewne szczegóły. Siódemka kielichów, dużo emocji, dużo takiego, yy, takiego, takiego zamieszania. No tutaj rzeczywiście, tak jak powiedziałam, to jest taki hura optymizm. Yy, Jesteście, yy, jakby widzicie same pozytywy, że wszystko po prostu tutaj jest, jest takie świetne, że, że macie właściwie wszystko, czego byście mogli pragnąć, tak? Natomiast siódemka kielichów tak naprawdę jest kartą takiego uczuciowego, powiedziałabym, kołowrotka. Tu jest tyle emocji, tyle takiego Taki zawr- kolorowy zawrót głowy, bym powiedziała. Jeżeli się ktoś w tym dobrze czuje, to okej. Natomiast y, może być tutaj tak, że bo w tych siedmiu kielichach są, jest różna zawartość. Jeżeli ktoś fajnie trafił, okej. Jeżeli ktoś trafi gorzej, a tak może być, no to już inna sytuacja, tak? Czyli jest tutaj na pewno dużo emocji, co dla znaku raka jest jakby y, też dosyć charakterystyczne. Natomiast, natomiast pewne przy tej karcie głupca zalecam pewną taką, czy ostrożność to nie, bo to może nie jest w waszym stylu, to chodzi o pewne takie stosowanie gęstego sita. Czyli jeżeli na przykład ktoś zaczyna nową relację, żeby się przyglądać, żeby pewne rzeczy zauważać i nie brać wszystkiego tak, jak leci. Wasz partner pokazuje się <clears throat> w energii rycerza monet, to może być osoba spod znaku byka, panny lub koziorożca, ale energia rycerza monet to jest energia powolna, czyli albo się nie angażuje, albo nie jakby macie kogoś upatrzonego, a ta osoba w ogóle tak się jakoś powoli zabiera do tego, żeby tą znajomość rozwijać. Mamy tutaj pewnego rodzaju momenty wycofania, jakiegoś spowolnienia. Ta relacja po prostu nie idzie w takim, w takim tempie, jakby po prostu można było oczekiwać, że relacja się rozwija. Jest to, jest to bardzo ostrożne, tak bym powiedziała, bardzo ostrożne z, ze strony waszego partnera. I mamy przy tym kartę Księżyca. <clears throat> Karta Księżyca jest też kartą intuicji, jest kartą też pewnych spraw nieodkrytych, pewnych, pewnych tajemnic, marzeń, tak? Takiego trochę odrealnienia, ale jest kartą dużej intuicji, takiego dużego wyczucia, więc być może y, pokazuje się to jako y, sytuacja, gdzie y, pewne rzeczy wasz partner robi ostrożnie bardzo, bo y, jakby tak czuje. Teraz mam tutaj dylemat, co was razem trzyma, jeżeli to jest szóstka mieczy. Szóstka mieczy jest generalnie kartą oddalania się. Kartą, która mówi, że coś za sobą zostawiamy. Być może to jest etap, gdzie, pod, znaczy etap, relacja, gdzie wchodzicie w, w nią, zostawiając za sobą pewne sytuacje przeżycia z poprzednich jakichś relacji. Dlaczego to jest ważne? Bo my nie mamy zabierać tych mieczy do nowych związków. Tu się pokazują też nowe związki, tak? Nie mamy tego zabierać, bo miecze to są myśli, to obciążenie, zresztą to się tutaj pokazuje. I Zostawiając za sobą i uspokajając sytuację, wchodzimy w coś nowego, że tak powiem, z czystym kontem. Bo szóstka mieczy to jest oddalenie się od tego, co nam nie służy, co nam, <clears throat> co nas męczy gdzieś tam mentalnie, tak? I to jest wasza mocna strona, że wy potraficie za sobą zostawić coś, co wam mogłoby gdzieś tam y, popsuć nastrój, a wy to potraficie zostawić, uspokoić się i po prostu to jest wasza moc. A zobaczmy dokładnie, o co chodzi. Karta cesarzowej. Cesarzowa to jest osoba, która ma dużo pomysłów, jest bardzo kreatywna i powiedziałabym, umie tworzyć atmosferę, jest bardzo opiekuńcza. Więc myślę, że tutaj kobieta w tej relacji gra, że tak powiem, pierwsze skrzypce. Ona tutaj, yy, niezależnie od tego, kto mnie ogląda, ona tutaj raczej yy, nadaje ton, tak bym powiedziała. Karta cesarzowej jest, jest to karta dużej, dużej dozy kobiecości. To jest karta kojarzona z wiosną, to jest kreatywność, to jest pomysłowość, to jest, są nowości. No i tak jak powiedziałam, kobiecość aż kipi. <coughs> Przepraszam. Co jest mocną stroną tej relacji? No i to osiem mieczy, to powiedziałabym, nie jest dobra karta. Bo osiem mieczy to jest blokada myślowa. Dlaczego więc to się pokazuje jako coś dobrego? Być może nie pora na podejmowanie jakiejś decyzji. Być może na razie trzeba powiedzieć stop albo zatrzymać się i na razie jakby żadnych tutaj yy, chyba decyzji nie podejmować. Chyba o to chodzi, bo tutaj mi się coś takiego pokazuje, ale zaraz zobaczymy. Dlaczego to jest dobra karta? Osiem monet, czyli na ten moment jakby yy, pokazuje się jako plus praca nad tą relacją, zaangażowanie, wysiłek w to wkładany, ale jakby nie ma tutaj takiego mentalnego pójścia do przodu i być może to nie jest odpowiedni moment, bo to się pokazuje w pozytywach, proszę pamiętać. Tak pracujemy nad tym, tak angażujemy się, tak coś z tym robimy, jesteśmy w tym, ale jakby nie ma tu, zresztą te, te karty w ogóle, te karty wszystkie pokazują mi takie spowolnienie. Tutaj nie ma takiego na hura pójście, chociaż wy byście może chcieli, bo się pokazujecie w karcie głupca i, i siódemką kielichów, więc tutaj powinno być wow, tak? Ale wasz partner pokazuje się jako osoba trochę tonująca, powiedziałabym, ten związek, tak? Yy, czyli tutaj nie, te, te wasze emocje, te wasze myśli, takie, takie pójście tu, tam i tak dalej, tonuje trochę.
Natomiast słabością jest jakiś brak decyzji. Brak decyzji i często będzie to decyzja między dwoma osobami. Podjęcie decyzji, z kim być, albo podjęcie decyzji, czy w ogóle chcę z tą osobą być, tak? Albo decyzji w innych sprawach. To się pokazuje mi jako coś, co jest słabym punktem. Tak, zdecydowanie tak. I tu chodzi o to, że minusem, czy jakby słabym punktem tej, tej relacji jest to, że nie potraficie podjąć jakiejś decyzji, odciąć się od czegoś, czegoś zostawić, gdzieś się tutaj usamodzielnić, gdzieś iść swoją drogą. To będzie na minus. To może oczywiście w różnych sytuacjach różnie być interpretowane, bo podjęcie decyzji to jest, tak jak powiedziałam, albo podjęcie decyzji między dwoma osobami, albo podjęcie decyzji, czy w ogóle z tą osobą być. Więc to będą bardzo różne sytuacje. Natomiast prawda o tej relacji to jest szóstka buław. Wy się po prostu czujecie bardzo dobrze, spełnieni, zadowoleni. To jest karta poczucia sukcesu, zwycięstwa. Czyli pomimo tego, że jakieś tu są blokady, że może to nie idzie tak, jakby by sobie ktoś mógł wyobrażać, że tak powinna się relacja rozwijać, to gdzieś tutaj jest poczucie sukcesu, poczucie zadowolenia. O, może tak bym powiedziała. Dziewiątka buław. I to wam daje, powiedziałabym, pewnego rodzaju nawet e, takie poczucie bezpieczeństwa, że mimo takich różnych sytuacji, yy, które są dosyć trudne, dają do myślenia, to wy się czujecie w tak, tak bezpiecznie. Dlaczego? Dziewiątka, dziewiątka buław jest kartą, mm, która pokazuje osobę, która chce się y, odizolować od, y, od świata po jakichś trudnych przejściach. I ona się tak trochę zamyka. I być może w tej relacji wy się czujecie na tyle bezpiecznie i daje wam to poczucie takiego, yy, dla niektórych to może być ograniczające, ale, ono się, ale to się pokazuje przy karcie szóstki buław, więc no chociaż szóstka buław mówi też o takim tanim poklasku, więc to może być złudne poczucie sukcesu. Ale generalnie, czyli będą dwie opcje, może ktoś się czuje trochę przyblokowany, a, a inni się czują dobrze w takiej właśnie sytuacji. Teraz zobaczymy, czy single spod znaku raka mają szansę na poznanie, spotkanie kogoś do następnych walentynek, kogoś, kogo mogą pokochać, kogoś do udanego związku. Single spod znaku raka. Rycerz mieczy, Dziewiątka buław to jest właśnie to, co tutaj po, po też było. Dlatego biorę inną talię, bo mogą się energie powtarzać. I król buław. Hmm. Powiedziałabym tak. Macie szansę kogoś poznać. Relacja może być bardzo gorąca. Możecie poznać, szybko się może wszystko dziać. Może być relacja bardzo dynamiczna, gorąca, bardzo mm, dużo chemii, ognia tutaj może być. Dlatego, że mamy bliźnięta, waga, wodnik i mamy baran, lew, strzelec, zwłaszcza lew. E, I relacja, która mimo tego może Wam dać właśnie takie poczucie, że się tak gdzieś, jakby to powiedzieć, trochę zamykacie z tym partnerem, ale może właśnie tego właśnie potrzebujecie, bo może tej wolności już za dużo mieści i już Wam się chce tak, tak trochę się zamknąć w takim ciepełku. Dlatego, że ta dziewiątka buław, o której wcześniej mówiłam, ona się tutaj też pokazała właśnie. Wy potrzebujecie być może. Zresztą rak to jest dom, archetyp domu, więc wy może takiego poczucia bezpieczeństwa potrzebujecie. Natomiast możecie spotkać osoby, z którymi, z którymi relacja będzie bardzo dynamiczna. Tak bym powiedziała, bardzo dynamiczna. Może się dziać. Życzę Państwu dużo miłości. Partnerów takich wymarzonych, takich, który, z którymi się czujecie dobrze i którzy dają Wam szczęście i Wy im dajecie szczęście. Bardzo dziękuję za wysłuchanie. Osoby zainteresowane prywatnym rozkładem zachęcam do kontaktu mailowego. Serdecznie Państwa pozdrawiam. Jeszcze raz życzę bardzo dużo miłości.